Inni przyszli.
No rzeka fajna, tu nie ma co gadać, kurczę.
Wiesz, było w naszych granicach, wiesz.
Swego czasu.
Wiesz, Polacy te tereny to rozbudowywali, pokazywali nowe. Tak jak nam ktoś kiedyś pokazywał na naszych ziemiach nowe, tak? Spoko. Nie. Nie.
A Dźwina jaka ładna rzeka, żebyś widział.
Ojciec, ojciec się mi tam opowiada.
U Dźwinie? Jeszcze większa, no bardzo duża rzeka.
Jakbyśmy się wychowali, urodzili wcześniej, to by nam się płakać chciało, nie?
Dla nas to teraz gancegal, nie?
Nie ma takiego sentymentu dużego. Ale ludziom to się serce krajało kiedyś, tak.
Na pewno.
Wiesz, granica mija, kurwa, front, jesteś tutaj, a nie tak, nie, tu. To nie ma Polski. Jesteś, kurwa, na, na Litwie, znaczy w Związku Radzieckim niestety.
Mhm. No tak.
Nam Marszała to